Zdiagnozowano wcześniactwo oraz kamicę dróg moczowych. Niewydolność oddechowa wymaga ciągłego podłączenia do respiratora, a niemożność samodzielnego połykania powoduje konieczność odżywiania dojelitowego. Cały dochód z koncertu zostanie przeznaczony na zakup sprzętu i leczenie dla dziewczynki.
Koncertu nie byłoby, gdyby nie Rysiu Bizewski i Maciej Szmyt, bo to oni właśnie do mnie zadzwonili z pytaniem, czy, czy nie zechciałabym pomóc, ponieważ pan Rysiu mówił, że w orkiestrze ma członka naszej orkiestry dętej, którego wnuczka potrzebuje pomocy. Więc, więc to oni tutaj zapoczątkowali całą inicjatywę i potem już żeśmy razem działali i cieszę się, że to zrobiliśmy.
Jest we mnie kraina przeźroczysta, w blasku jeziora Genezaret i łódź i rybacza przystań oparta o ciche fale. I tłumy, tłumy serc zawzięte przez jedno serce, przez jedno serce najprostsze, przez najłagodniejsze. Albo znowu wieczór z Nikodemem, albo znowu nad brzegiem morskim, dokąd powracam codziennie, oczarowana twą pięknością. A to wszystko ten wieczór z Nikodemem, ta kraina i rybacza przystań. I to nie tak przeźroczysta, i postać taka bliska. A to wszystko przez punkt jeden biały, w najczystszej bieli, blady sercu człowieczym, krwawym przepływem czerwieni. Albo znowu Z Nikodemem, albo znowu nad brzegiem morskim, dokąd powracam codziennie, oczarowana twą pięknością. A to wszystko ten wieczór z Nikodemem, ta kraina i rybacza przystań, i to i tak przeźroczysta, i postać taka bliska. Albo znowu wieczór z Nikodemem, albo znowu nad brzegiem morskim, dokąd powracam codziennie, oczarowana twą pięknością. A to wszystko ten wieczór z Nikodemem, ta kraina i rybacza przystań, i to nie tak przeźroczysta, i postać taka bliska.
Jestem przeszczęśliwa, że tak tłumnie ludzie się zebrali w puckim kościele, że tak chętnie wrzucali do puszki pieniądze. Licytacja bardzo się udała. Nie wiem jeszcze, ile uzbieraliśmy, zaraz będziemy to wszystko liczyć. Także na pewno dam wam znać, jak się dowiemy, ale jestem naprawdę wzruszona.
E, tak nie drapiemy się po głowie, bierzemy to jako... Jak pan nie ma, to ja pożyczę albo sam kupię. E, śmiało, pięć złotych po raz pierwszy, kto da więcej? Taka płyta w sklepie dziesięć złotych? dziesięć złotych. Kolega daje dziesięć złotych, bardzo dobrze. trzydzieści, pani daje trzydzieści. O, tu już są poważne sumy, dziękujemy. Piękna postawa, pięćdziesiąt złotych, e, autografy muzyków, wspaniała płyta. Także sto złotych po raz pierwszy. sto dwadzieścia, pan idzie już ostro, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia złotych po raz pierwszy, sto pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy, sto pięćdziesiąt złotych, sto, sto sześćdziesiąt, mamy sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, dwieście, od dwóch złotych do dwustu dziesięciu, dobrze, to jest, to jest lepiej niż inflacja. dwieście dwadzieścia, mamy dwieście dwadzieścia, dwieście dwadzieścia po raz pierwszy, dwieście trzydzieści. E, niezapomniany koncert urodzinowy Ewy Farny z autografem. Cena wywoławcza, śmiało pani płaci. Płytkę przekazujemy. Jak na imię? Kto wylicytował? Jak mamy na imię?
Emilia.
Emilia. Pani Emilia, cudownie. Pierwsza nasza tutaj ofiarodawczyni. Koncert urodzinowy Ewy Farny, płyta, C D i D V D i autograf artystki. Cena wywoławcza pięć złotych. dziesięć złotych. Mamy dziesięć złotych.
Ale głębi o tym słów nikt nie zna, ale przyczyn najdalszych nikt nie wie. Jaka męka to była bezbrzeżna, ta samotność na krzyżowym drzewie. Ale głębi o tym słów nikt nie zna, ale przyczyn najdalszych nikt nie wie. Jaka męka to była bezbrzeżna, ta samotność na krzyżowym drzewie.
U Wiktorii stwierdzono, podejrzewają miopatię. To jest, y, źle zbudowane są mięśnie i niestety lekarze nie wiedzą, co jest przyczyną tej choroby i do końca nie mogą nam jeszcze pomóc, ale walczymy, że tak powiem, tutaj rehabilitujemy Wiktorię i staramy się, żeby czyniła postępy. No a postępy są widoczne.
There used to be a great tower alone on the sea. You became the light on the dark side of me. Love remains a drug that's the high I be. But did you know that when it snows, my eyes become larger? The light that you shine can be seen. Baby, I can wait till a kiss from a girl someday. Ooh, the more I get of you, strange everything. Now that your colors and blue, and life is a blue.
Głównie działamy dzięki temu, że jest ten jeden procent, tak? To są pieniądze, które głównie z tego jesteśmy w stanie opłacać wszystkie leczenia i, i rehabilitacje.
Mamy takich hojnych mieszkańców w Pucku i na naszym terenie, że naprawdę byłam szczęśliwa, jak słyszałam, że to takie stawki były dwieście złotych, trzysta złotych. Fantastycznie, więc dziękuję tym wszystkim, którzy dali dary na tę licytację, bo ona bardzo nam podniosła na pewno finalną sumę.
Pytali wszyscy po co, gdzie mnie nogi niosą. I wtedy ruszył pociąg, bo łez nie widać nocą. Bo nocą łez nie widać. Ruszyłam w obcą ziemię, ruszyłam bezimiennie. Żyłam tak codziennie i żyłam niezupełnie. Serce, tak wywiozłam serce, a świat mnie wziął na ręce. Nie czekajcie więcej, chciałam widzieć więcej, a pustkę widzę wszędzie. Każdy z nas ma tylko jeden dom, to samo niebo dla nas, a ziemia nie ta sama.
Zdjęcia w antyramach, gdzieś na kolejnych ścianach. Bez domu, bez oazy. W końcu powróciłam po wiarę i po siłę. I nic nie zobaczyłam, bo losy tak zawiłe. Serce, tak wyniosłam serce, a świat mnie wziął na ręce. Nie czekajcie więcej, chciałam widzieć więcej, a pustkę widzę wszędzie. Nie ma tu nikogo, tak wywiozłam serce, a świat mnie wziął na ręce.
Sympatyczna torebka damska w jednym egzemplarzu na świecie. dziesięć złotych, śmiało. Zapraszamy do licytacji. Panie, pięćdziesiąt. Mamy pięćdziesiąt złotych od pana. Bardzo dobrze, serduszko, widać, pan ma serce. Jedna torebka na świecie, zrobiona specjalnie na ten dzisiejszy dzień, na ten dzisiejszy koncert, na tą dzisiejszą aukcję.
And there's nothing to it. Oh, I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. See me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly.
Wszystko zaczęło się od orkiestry, w której gra mój ojciec, odkąd pamiętam. Przy okazji koncertu miało być na początku tylko po prostu rozdane ulotki odnośnie jednego procenta. Pan kapelmistrz z, z, dzięki dobrej znajomości z Weroniką zorganizował właśnie ten koncert, gdzie, gdzie głównie wszystko zorganizowała Weronika i, i za to jesteśmy niezmiernie wdzięczni.
Widzę, że, że ludzie chcą pomagać, a skoro mamy chęci, no to nie pozostaje nam nic innego, jak jednoczyć siły i pomagać tym, którzy tego najbardziej potrzebują.
Chociaż chcieć to móc, odnaleźć lepszy życia sens.
Stoczmy więc bój, bitwę na głosy, bój na śmiech płynący prosto z naszych serc. Niech zabrzmi tak, niech zabrzmi pomocy. Każdy nowy dźwięk, każdy uśmiech, gest nagrodą będzie nam.
Stoczmy więc bój, bitwę na głosy, bój na śpiew płynący prosto z naszych serc. Niech zabrzmi tam, gdzie pomocny. Każdy nuty dźwięk, każdy uśmiech, gest nagrodą będzie nam.
Stoczmy więc bój, bitwę na głosy, bój na śpiew płynący prosto z naszych serc. Niech zabrzmi tam, gdzie pomocny. Każdy nuty dźwięk, każdy uśmiech, gest nagrodą będzie nam.
Dziękuję bardzo serdecznie.